Jest prawie godzina dwunasta. Jeszcze nic nie jedliśmy. Przez tą podróż promem, wypożyczenie skutera. No ale usiedliśmy wreszcie w jakiejś knajpie. Oczywiście mamy zagwozdkę, mieliśmy zagwozdkę, co zamówić. Po chińsku. Pani trochę po angielsku rozmawiała na szczęście. No ale na, jako przystawkę dostaliśmy deser za darmo. To jest jakaś fasola. Trudno powiedzieć z czym. Ale jest to na słodko.
Deser jest na początku.
Marcin zajada w ogóle już na całego, uszy, uszy mu się trzęsą.
Ale wczoraj e, też dostaliśmy dużo rzeczy za darmo.
Tak, ciasteczka, lody. A zamówiliśmy tylko kawę i ciastkę.
Tylko ka kawę i ciastko. A dostali, dostaliśmy lody, dostaliśmy ciastka.
No i herbatę. No lubią to dawać rzeczy gratisowe, się okazuje. Mimo że proszą czasami o płatność z góry.